No i tak. Wszystko, co jest tu,
Musimy mieć 500 metrów niżej.
trzeba przenieść za brameczkę, a potem 500 metrów w dół. No i patrzcie, co my wykombinowali, żeby przejechać 600 metrów.
Licz krokami.
Wio, koniku!
Nie, ja tak będę gadał, jak będziesz pod górę ciągnął.
Mamy dosyć kawałek do przejścia. A z tymi caparami by nam zeszło długo. No więc plan powstał taki, zrobimy sobie przyczepkę na ponton. Przez to, że jest lockdown i przez to, że no nie możemy się poruszać dalej niż rzekomo 5 km. A mieszkamy w krainie 365 jezior. Więc Z jednego jeziorka na drugie to nam nie zajmuje, nie jest daleko. Tylko że trzeba wszystko rozkładać i chować od nowa. No. I teraz się zaczynają kredki. Powoli. Czy dokładamy trzecie kółko i jedziemy przez chaszcze? Jedź tu w prawo. Tadek, w prawo jedź, o. Powoli, Tadziu, dajesz radę, czy cię zmienić?
Jest, niesiesz pod górę,
Jajo! Ciekawe. Wiesz, co tu trzeba? Tak myślałem, że on musi być jak najbardziej z tyłu. No ale...
ja tam wolę mieć trochę wyjść w przód.
Trzeba było dać, mogliśmy całe paliwo i wszystko przełożyć do tyłu. I jeszcze lepiej by to było. O! Tutaj trzeba uważać, Tadziu, bo tu jest dobrze z góry.
Jak się rozpędzę, to chłopie od razu będę wodował. Prr, kasztan, prr. Ja, prr, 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 prr. Ja!
Dobry kucyk.
Dumny jestem z siebie.
Dotarliśmy nad jeziorko.
Dotarliśmy?
Dotarliśmy nad jeziorko.
I pewnie przynieśliśmy razem. No.
Mamy 7 listopada, 7:30 rano, ledwo 2 stopnie na zewnątrz i będziemy spróbować zapolować znowu za zębatymi.
Anno Domini.
Zobaczymy. Podobno są okonie. Ostatnim razem złapaliśmy tu dwie rybki z marszu na sprawdzenie jeziorka. Zobaczymy, co się będzie działo. Na pewno coś postaramy się wydłubać z tego kaczoka, jak to Tadek mówi. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i do przodu.
I powiem wam jedno, on go że 2 stopnie, a za mnie się leje jak młodemu panu z ogona w noc poślubną.
Tadek mówi, że przyjechał do Hiszpanii. Mówi, że glaca dzisiaj będzie spalono.
Tak jest.
No i tak, jesteśmy już na wodzie. Płyniemy. Dzisiaj Tadek powiedział, że nie robi, że on to ma w nosie.
Ja zniósł ponton, on będzie wynosił i kierował.
Także zaczynamy. Na początku zaczniemy z trollingiem. Zobaczymy na echosondzie, jakie są tu głębokości. No i pewnie za chwilę widzimy się z powrotem.
Jak tam głęboko?
No to obecnie mamy 3 metry. Zobaczymy tu. Nie wydaje mi się, że trzeba iść głębiej. One tu powinny gdzieś siedzieć. Ryby były blisko brzegu przed chwilą, to zobaczymy. No i udało się pierwsze branie. Tadek nie wiedział, co się dzieje. Nie wiedział, co się dzieje.
Nie tyle ja byłem w szoku, to ten szczupak.
Chyba ty żeś był bardziej w szoku niż ta ryba. Że się przypiął, ale nie, to nie jest duża ryba. Malutka.
Jeszcze się wypnie i tyle z tego będzie. <laughs> Ładnie do rączki weź, za grzbiecik.
Chodź, tu będziesz sławny, jak mnie nie zdenerwujesz.
O to to. Dobra, do wody. Pult. No i po krótkiej przerwie mamy branie.
Przyszły chmurki.
Pochmurzyło się, pozmieniało się.
Rybki zaczynają wychodzić.
Jest rybka. Najmniejsza chyba dzisiaj.
Tak.
Na pewno najmniejsza.
Ale najładniejsza. Jestem bardzo z niej dumny. Przyszła do małej blaski.
Na obrotóweczkę. A żeś narzekał na nią, na tą obrotóweczkę, a co? Proszę bardzo.
Coś ty. Mówiłem, że jest najłowniejsza, bo w pierwszym strzale już zioło przyniosła.
Zioło. Ziele ty.
Tobie to ino jedno na myśli. Jakbyś ty tyle jorał, to też bym miał zioło. Pokaż się do kamery, będziesz sławny. Chłopie, będą cię tysiące ludzi oglądać. Chyba.
Do wody. No i tak. Spłynęliśmy na krótką przerwę. Trzeba coś zjeść. Tadek mówi, że dostał głoda. Że złapał głoda.
Gorzołki nie mamy, także was nie zaprosimy.
Ryby nie za bardzo chcą dziabać. Tylko dwie sztuki wyciągnęliśmy, na dodatek małe. Więc
I cztery się zerwały.
parę brań było, ale bardzo delikatne brania są, więc nie wiemy na razie, co się dzieje. Pogoda się kompletnie zmieniła. Jak zaczynaliśmy w pełnym słońcu, przy 2 stopniach, to tak jest teraz pełne zachmurzenie. No ale tak w Irlandii jest, tu pogoda się zmienia w przeciągu pół godziny i za chwilę może śniegiem sypać. Także nigdy nie wiadomo. No, także się pożywimy i będziemy grzać dalej. Ruszyły się. Jest tam maluszek. A to malutkie rybki są.
Myślałem, że to okoń. A to
No ale ewidentnie się ożywiły. Bo nie było nic, nic, cisza, cisza, a teraz 3-4 brania dosłownie 5 minut. Jedno ładne odprowadzenie też było. Ale to ten jeszcze mniejszy. Chcesz pałkę?
To już jest rozmiar obiadowy.
Ty, ale patrz, już go trzeba.
Coś większego go chlapie.
I tu jakaś mamusia tutaj jest.
Tu albo gdzieś tu pływa. Ej, Tadek, Tadek.
No i co powiesz?
Teraz słabość. Cicho, cicho.
Cicho, cicho. A bądźcie cicho.
Żeby coś ich złapać. Dla jaja ze mnie ryba.
Nie wiem, czy my trochę za płytko nie wpłynęli. Może chyba wiosłem będzie trzeba pomóc sobie. O, bo nas ciśnie.
Ja się zaraz wiosła wezmę
Jest?
Jest.
Na co to wzięło?
Na blaszkę.
Jest. Rybcia. Obrotówka?
Obrót.
Chyba taka rybcia. Nie, jest duże, 45 cm. W Polsce jadalny.
Ale patrz, pocięty ten, coś go trzasło.
Coś tu dużego chodzi.
Coś tu chodzi dużego. Chodzi jakiś duży koleżka. Tam na dole mieszka. Tutaj weźmiemy szczypczyki. Pokaż się nam tutaj, koleżko. Zaprezentuj, jak cię ten. Coś tu uzarło. Ale ten ma pijawki po sobie, on nie był aktywny.
Przy dnie siedzi.
Tak, przy dnie siedzi.
I do wody.
Pokaż jeszcze ząbki do kamerki.
Ta ryba jeszcze nie była złapana.
Bardzo ładnie.
No jak zwykle. Jak zwykle. Hałasu żeś narobił i po rybach.
Spłynęliśmy już. Się powoli robi szaro, czwarta godzina. Niestety dzisiaj słabszy dzień. Ale nic na to nie poradzimy. 6 ryb może wyciągnęliśmy. Tam parę ładnych odprowadzeń było, ale to wszystko malutkie ryby były. Także jeszcze nas czeka wyciągnięcie tego całych gratów tam pod tą samą górę.
Nas, ciebie teraz.
No, już mnie straszy, że to tylko ja będę musiał targać.
Ja go zwiózł na dół.
No ale nic, pewnie się na górze jeszcze zobaczymy.
Pan Sławek godo, że dzisiaj miał chrzest bojowy jak młody w wojsku, a pchał ino ponton.
O nie powiedz, bo żeś sam był stapany i to ostro.
Oj tam, oj tam.
Wydawało...
Zapraszamy kobiety, które chcą schudnąć. Potrzebujemy, żeby nam ponton pociągły. A czy popchały, albo pociągły. Pociągnęły.
Plan wydawał się łatwiejszy.
Zaciągnęły.
Plan wydawał się łatwiejszy do wykonania niż w rzeczywistości wyszło.
Słuchajcie, ja w jedną stronę sam zapchał, ale że chłop...
Jak samo jechał. Chodź bliżej.
Jeszcze?
Tak, chodź, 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 o, ciut do tyłu.
To chłopie, ja już jest prawie w słupku. Szanowne szefostwo, dzisiaj nam kapkę nie poszło. Ino 5 szczupaczków, 6 takich przybić było, czy coś takich oberwanych. Ale pogoda piękno, coś przyrody się widziało, odpoczęło się, dychło się w tych ciężkich czasach. To jest najważniejsze, żeby się wyluzować ludzie. A my wam trochę dostarczymy chyba przed tym komputerem czegoś, jakiegoś miłego czasu, miłego spędzenia. Żyjcie ta zdrowo, miejcie się ta na młode. Pamiętajcie jeszcze o jednym, najważniejszym. Drapok w górę i subskrybujcie trochę.
Nasz program. Będziemy wam dostarczać i śmiechu, i radości, i ryb.
No.
Hej!
I do następnego razu.